Kuba, przekonywujące zwycięstwo 3-0, asysta, a tak jak powiedziałeś, nawet dwie, bo jeszcze do Daniela Pika i awans do półfinału. Dobry prognostyk na kolejne mecze.
No tak, jest światełko w tunelu. Przede wszystkim najważniejsze jest zwycięstwo. Moje, czy to asysty, czy indywidualny występ, ok, to na pewno mnie buduje. Zespół też wie, że może na mnie liczyć, ale najważniejszy jest zespół, a to zwycięstwo doda dużo pozytywnej energii Cracovii, bo nie układało się ostatnio. To był bardzo dla nas taki nerwowy dzień i mecz, bo no wczoraj żeśmy jechali prawie 10 godzin autokarem. Wiadomo, że takie mecze to zespół z Ekstraklasy więcej może stracić niż zyskać. No, przekonujące zwycięstwo 3-0 i to jest najważniejsze zwycięstwo i bardzo to cieszę.
Jak ostatnio rozmawialiśmy, mówiłeś, że dużo pracy przed tobą, że co innego praca samodzielna, co innego trening z drużyną, ale widać, że to zaprocentowało. Wyszedłeś od pierwszej minuty, no i widać było, że leży ci ta gra.
No tak, to taki można powiedzieć pierwsze przetarcie było w meczu z Zagłębiem, teraz dostałem szansę od początku. Troszeczkę na świeżości, troszeczkę złapałem tego treningu z zespołem i no, czuję się dobrze, ale tak jak mówię, no przede mną też dużo pracy, bo na pewno przyjdzie taka lekka zadyszka po takiej przerwie, jak się nie grało, ale mam nadzieję, że jak najwięcej takich akcji będą mogli kibice Cracovii oglądać w moim wykonaniu i takich zwycięstw drużyny.
Skoro jest półfinał, już ostatnie pytanie, na kogo byś chciał trafić w półfinale?
Nie wiem, dla nas najważniejszy jest mecz po meczu, teraz skupiamy się na meczu z Rakowem. Bardzo ciężkie spotkanie i ważne dla układu tabeli, także patrzymy na to, a co przyniesie przyszłość, zobaczymy. Jesteśmy pewni tego, że jeżeli będziemy grać na tym swoim poziomie, że pokażemy te swoje umiejętności, będziemy drużyną, to możemy obronić ten puchar.